Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym omówić z Wami podstawową konfigurację serwerów WWW. Myślę, że będziemy mogli sobie to omówić ponownie w programie Packet Tracer. I na tą okazję przygotowałem taką prostą topologię, która przedstawia przykładową sieć LAN. Bardzo proszę, abyśmy się tutaj chwilę skupili na tym. Tutaj mamy tak. W sieci LAN znajdują się dwa komputery PC. Znajduje się serwer, który jest tutaj powiedzmy pierwszym serwerem, który zaadresowałem, serwer drugi i serwer trzeci. To wszystko to jest jedna sieć LAN, więc wiemy już z poprzednich filmów, że jest to jedna domena rozgłoszeniowa. Kolizyjnych domen w przypadku switcha jest tutaj troszkę więcej. Nie będę już opowiadał dzisiaj, jak w podstawowy sposób konfigurować adresację IP. Myślę, że to nam wszystko działa już. Moi drodzy, na początek proponuję sprawdzenie, czy rzeczywiście to powiedzmy działa. Co za tym idzie, moi drodzy, proponuję przejść do wiersza poleceń i powiedzmy z komputera przepingować wszystkie urządzenia. Poleceniem ping 10.0.0.1 próbuję pingować serwer zaznaczony kolorem żółtym. Oczywiście widzimy, że ping leci. Myślę, że sieć LAN działa. Dobra, nie traćmy więc czasu, słuchajcie. Omówmy teraz sobie dwa słowa. Nasze założenia są takie, że serwer pierwszy, czyli ten żółty, ma wyświetlać docelowo informacje na temat naszej strony, na temat, przepraszam, naszego hobby. Czyli no, każdy się tam czymś interesuje, jakieś ma hobby, ktoś coś lubi i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, serwer drugi ma wyświetlać informacje na temat mojej szkoły, czyli na stronie internetowej tego serwera ma się pojawiać coś, co będzie związane ze szkołą. No i oczywiście, moi drodzy, serwer trzeci będzie poświęcony, no ja go tutaj ładnie nazwałem, moi ziomale. Czyli, moi drodzy, gdzieś tam o jakichś znajomych będziecie, powiedzmy, mogli sobie jakąś stronkę zrobić. No dobra, no to moi drodzy, przejdźmy teraz do tego, jak skonfigurować w prosty sposób serwer. Popatrzcie, po wejściu w serwer przechodzimy do działu usług, czyli znamy już to gdzieś tam powiedzmy. Przechodzimy do pierwszej usługi, która się nazywa HTTP i tą usługę oczywiście trzeba załączyć, ona domyślnie jest załączona.
Zobaczmy tutaj, na serwerze mamy już tutaj utworzoną jakąś tam stronę defaultową, stronę startową, która w jakiś sposób będzie się wyświetlała. Każdy z plików można edytować za wyjątkiem plików graficznych, ale pliki graficzne można również importować, również można je tutaj implementować. No i dobrze, wiemy, że najważniejszym plikiem, który znajduje się na każdej stronie, oczywiście opartej o podstawową rzecz, czyli o HTTP, mamy coś takiego jak indeks HTML. No i moi drodzy, tutaj oczywiście możemy przeedytować, sprawdzić, zobaczyć, co on tutaj zawiera. Nie ma tutaj za wiele linijek, ale mniej więcej jest tu taki prosty kod HTML-a umieszczony. Dobrze. Na razie nie zmieniając niczego, popatrzcie teraz, moi drodzy, chciałbym na tą stronę wejść. Chciałbym zobaczyć, co ona wyświetla. Więc, moi drodzy, wchodzę sobie na peceta. Otwieram sobie, moi drodzy, prostą aplikację, jaką jest web browser. I, moi drodzy, w prostej, w podstawowej konfiguracji robię sobie co? Robię sobie po prostu, moi drodzy, wpisuję adres IP tego serwera 10.0.0.1, naciskam Enter, no i zobaczcie, wyświetla mi się strona. Nawet gdzieś tam można, powiedzmy, pochodzić po stronie, gdzieś tam zobaczyć jakiś obrazek, gdzieś go wyświetlić, cofnąć, wrócić. Moi drodzy, no i tak to mniej więcej wygląda. No i zobaczmy sobie, gdy wejdziemy sobie z powrotem na główną część, to, moi drodzy, to wygląda w taki sposób. Ale zobaczmy teraz, bo domyślnie na każdym z tych serwerów ta strona jest załączona, więc gdy ja sobie wejdę na dwójkę, no to na dwójce mi się wyświetla to samo. Gdy wejdę na trójkę, no to na trójce mi się wyświetla to samo. Więc, moi drodzy, waszym zadaniem dzisiaj będzie po prostu na podstawie waszych wiadomości ze szkoły podstawowej, z gimnazjum, w zależności jakie szkoły wcześniejsze kończyliście, moi drodzy, oraz waszej wiedzy związanych z witrynami, aplikacjami internetowymi, chciałbym, żebyście po prostu w jakiś delikatny sposób zmodyfikowali te kody HTML, aby te strony rzeczywiście wyświetlały informacje o waszym hobby, o waszej szkole, o waszych, powiedzmy, ziomkach z okolicy. No i okej. No i moi drodzy, wchodząc sobie jeszcze w ten serwer, ja nie będę tutaj zbytnio ingerował w tego HTML-a, zostawiam tutaj taką, że tak powiem, kreatywność Wam na głowie. Chciałbym jedynie, żebyście, powiedzmy, zobaczyli tutaj na przykład, spróbujemy zmienić na tej stronie na green. Tak. I powiedzmy zamiast tego nagłówka domyślnego napiszemy sobie O, coś takiego. Dobra. No i spróbujmy to zasejwować. On się pyta, czy na pewno chcemy nadpisać plik. Chcemy nadpisać. Super. Mamy zrobione. Przejdźmy na drugi serwer. Powiedzmy moja szkoła. I oczywiście tutaj w usługach też sprawdzamy sobie w HTML-u, w edycji. Oto powiedzmy, że tutaj dajemy red, inny kolor, damy tutaj nagłówek powiedzmy plus 3, no i powiedzmy, że napiszemy sobie to tak ładnie, o, albo jeszcze inaczej. Każdy powiedzmy ma jakąś szkołę, do której chodzi, więc piszę, że najlepsza szkoła i proponuję omijać na razie polskich znaków diakrytycznych, żeby tutaj powiedzmy nie przesadzać, bo tutaj może się nie zgodzić kodowanie, ale najlepsza szkoła w regionie i niech tak pozostanie. Save, nadpisanie plików. No i idziemy do ziomków. Tutaj, moi drodzy, oczywiście, moi drodzy, co sobie robimy? Robimy sobie coś takiego, a mianowicie, moi drodzy, odpalamy sobie oczywiście usługi, przechodzimy do serwera HTTP, otwieramy sobie edycję. Moi drodzy, próbujemy, powiedzmy tutaj napis znowu zmienić. Niech będzie, spróbujmy black, czwarty poziom nagłówka i miało być o ziomalach, niech będzie. Coś mi tutaj klawiatura nie chce działać. No rzeczywiście. Ok. O, napisaliśmy sobie ładnie ziomkowie z dzielni. Zapisujemy sobie i oczywiście dajemy jest. Przypominam, ja daję tylko i wyłącznie przykład. Kreatywność zostawiam po waszej stronie, więc wy te strony macie tak rozbudować, aby po wejściu na każdą z nich strona wyglądała mocno inaczej, a ja w tym króciutkim filmie pokazuję tylko możliwość zastosowania serwerów WWW. Uwaga, sprawdźmy teraz, czy rzeczywiście te strony się zmieniły. Weźmy teraz powiedzmy tego peceta dla przykładu. Otwórzmy sobie web browsera, dajmy sobie 10.0.0.1.
O, zobaczcie, już się zmieniło. Mamy moje hobby. Jest to kolor zielony. Zobaczmy, co na dwójce. Już jest większa czcionka. Najlepsza szkoła w regionie. Tu możecie o niej informacje wrzucić, możecie jakieś linki podlinkować. Tylko pamiętajcie, że nie mogą działać za bardzo linki zewnętrzne do internetu typowego, bo nasz Packet Tracer działa sobie tutaj w wewnętrznej strukturze. No i jeszcze nam by został serwer trzeci, których mamy opisanych ziomków. Jest zmiana koloru. Umiejętności obsługi HTML-a zostawiam Wam. To będzie Wasza działka. Wy się tym zajmiecie. I moi drodzy, ja wiem, że na następnych zajęciach pokażecie mi, jak to chodzi, jak to hula, jak to działa, jaką kreatywność mieliście, która będzie przede wszystkim oceniana, jak będą wyglądały Wasze trzy strony internetowe. I teraz uwaga, dzisiaj na strony wchodzimy po adresie IP. Ja w następnej lekcji będę chciał Wam pokazać, jak wykorzystać do tego system nazw. Pamiętamy już z teorii, system nazw to, tak jest, DNS. Świetnie. Także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że nie przynudziłem, rozbudziłem Waszą kreatywność. Możecie sprawdzić, czy tam gdzieś działają oprócz samego HTML-a CSS-y. Życzę powodzenia. Cześć!